Hej, witajcie, tu seversi, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, odcinkach w serii Zagrajmy w Sonic the Hedgehog 2006. Powoli, ale jednak krokiem takim pewnym zbliżamy się do końca, to już żeśmy widzieli. Teraz mamy zadanie bodajże przekraść się do bazy Eggmana, więc White Acropolis obstawiam. O matko. Te ekrany ładowania, mogłem wam tego oszczędzić w sumie, ale zapomniałem o tym kompletnie. White Acropolis czy jednak Radical Train? Zaraz zobaczymy, bo w sumie wywala nas w tej drugiej części miasta. Nie, to chyba było przejście do White Acropolis właśnie tutaj. Dobrze, więc to będzie to. Pociągi będą później. Dobra, na razie idziemy do miejsca generalnie chyba znanego. I mean... No dobra, raz, że on chodzi strasznie wolno. Ta lewitacja też jakoś bardzo nie pomaga. Chociaż trochę chyba nawet może. A, bo tu będę musiał kupić umiejętność, tak? Że mogę pierdyknąć o ziemię. No dobra, no to w takim razie wracamy do sklepu. Tyryry, tyryry, tyry, ty, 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 tyry, tyryry, tyryry. Pera, pa, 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 parara. Pff. Limit prędkości, tak? Ograniczenie prędkości. Mhm. No to zaraz zobaczcie, jak ja przekraczam tę prędkość. Wow! Niesamowite! Usain Bolt by się nie powstydził. Tak, dokładnie. Psychoszok. Ja nie wiem dalej, do czego służą. No, dobra, to wiem. Ale to nie mam pojęcia. Rzucić to, co złapałem w jednym Ech! Nie wiem, o co im chodzi zupełnie. Wiem, że to jest takie o. Wow. Strasznie to jest słabe, <laughs> generalnie. I bezużyteczne. I nie będziemy tego wykorzystywać w ogóle. Czy mi się wydaje, czy jakoś muzykę zlagowało przed chwilą? Wszystko jest w porządku, dobra. Wszystko jest w porządku, okej, spoko, wszystko gra. Mam nadzieję. Później jestem już na tym etapie, gdzie jakby powtarzanie gry oznaczałoby przejście wszystkich historii. O, widzicie, jak pięknie, ślicznie, ładnie i tak dalej, i tak dalej. Dobra. White Acropolis.
Najwyżej będziemy się bawili z synchronizacją dźwięku czy coś, nieważne, no. Wszystko będzie dobrze. Musi być, kurczę. Musimy zinfiltrować bazę doktora Eggmana oczywiście.
Eggman's base is ahead. Let's hurry.
O, super, mi się to podoba. Zaczynamy jako Blaze. Zaczynamy jako Blaze we fragmencie z najfajniejszą muzyką zdecydowanie. Więc to już jest bardzo na plus. Nie, <laughs> muzyka jest przekozacka. Bardzo fajny beat.
You need to defeat all the enemies.
Jaki you? To ty jesteś. I need to defeat, nie you. Co ty będziesz się wyręczać, kurczę, innymi ludźmi? Ty jesteś Blaze i ty masz to załatwić sama. Wow, <laughs> to mi się podoba. Generalnie oczywiście nie ma tutaj deski do snowboardu, jak miał Sonic, ale to tym lepiej chyba. Bo tamten fragment był bolesny całkiem. Jeżeli chodzi o sterowanie chociażby. O, to jest nawet spoko, to mi się podoba. Jako jedna z naprawdę nielicznych rzeczy w tej grze, aczkolwiek nie jest tak, że ja tę grę hejcę od początku do końca. Ja wymieniam czasami fragmenty, w których mówię, że coś było zrobione dobrze, prawda? Ja nie hejcę tak totalnie. Potrafię docenić chęć czasem. O, to będzie ciekawe.
You need to defeat all the enemies.
Tego to ja zupełnie nie doceniam. Tego, że oni po prostu to robią. Hordy tych przeciwników. No i czemu to służy w sumie? Po prostu powciskam kwadracik. Pomarnuję trochę czasu, ale poza tym to nic w sumie nie wnosi do rozgrywki. Mogę grać dalej Blaze, dajcie mi Blaze, ja bardzo chętnie Blaze pogram. To jest właśnie też rzecz, o której mówiłem wcześniej, że Blaze się gra naprawdę fajnie. Ze względu na to, że gra się nią krótko. No właśnie.
Where is the entrance to Eggman's base?
No tu i to się już skończyło, dobra. Wow. Spadłbym w przepaść, bo X mi nie zareagował. Dobra. No teraz jak najbardziej. No, dobra, dobra. Pff. Boże, to tempo! Wszystko w kampanii Silvera jest tak spowolnione. Czy ja będę mógł złapać tę rakietę? What? Będę mógł? Ale ta rakieta! Tfu, ta rakieta, ta kamera! O! To jest nawet spoko. Propsy, <laughs> że tak powiem. Czy mi starczy? A jak tak będę robił, to na pewno mi starczy energii. Muszę pewnie niszczyć totę. Tak mi się wydaje. Nie wiem po cholerę, ale... Skoro kamera mnie na to skierowała, miałem akurat głazy pod ręką, to wolę tego nie pomijać, bo to może być coś ważnego później.
Ach, ta przejrzystość, kurczę, Sonika, prawda? Dobrze wiemy, co robić. Ja wrzucę tam, ale nic mi się nie udało zrobić. Więc co teraz zrobię? Czemu to służy? A, okej, dobra, podnoszę skrzyneczki. Ciekawe, co by było, gdyby ich tam nie było. Czy dalej byłyby podniesione? I mean, to jest wszystko skryptowane, ale co gdyby tych skrzynek naprawdę tam nie było? O, teraz sobie porzucam. Mhm. Bardzo. Jakiś resp by mi się przydał tych skrzyneczek. Chociaż, no ach, kurczę. Mogłem rakietę wziąć i, no, wrzucić. Muszę wyskoczyć w takim razie, ha? Tylko... No żeż kurczę. Dobra. O, super, świetnie. To mi bardzo fajnie wyszło. Udało się złapać te rakiety. Zobaczymy, może jeszcze na coś się przydadzą. Chciałem zniszczyć tamten reflektor, to się nie udało. Nie wiem, czy w ogóle będę musiał, czy naprawdę to jest jakaś nagroda. Czy to czemuś służy? Czy dzięki temu na przykład przejdę dalej w fabule? Wątpię. Dobra, zostawmy już to w spokoju. Idę po prostu przed siebie. Nie ma tu przeciwników, o tyle dobrze. Nie ma z czym walczyć, więc po prostu sobie przejdziemy przez pusty etap. Ale jak mówiłem przed chwilą, to nawet dobrze. O, kolega dostanie trochę. Ja go wyrzucę. I powinien nie żyć. Dobrze. Save point. To jest znowu...
Okay, a little further to go until the base.
Przepraszam was, katarek mały. To jest znowu lokacja, którą powinniśmy pamiętać z przejścia tej gry Shadowem. Bo Shadow był dokładnie w tym samym miejscu i tutaj zapoznaliśmy się pierwszy raz z jego zbugowanym pojazdem. Więc myślę, że to jeszcze pamiętacie, to nie było wcale aż tak dawno temu. Chociaż serię tę zacząłem stosunkowo chyba... Stosunkowo dawno jednak, tak mi się wydaje, że... Nawet nie pamiętam, wiecie? Nawet nie pamiętam. Ale to już chyba po feriach było, więc... No. Tym niemniej trochę czasu mi zajęło i publikacja zajmuje. No ja myślę, że to i tak lepiej niż, kurczę, mieć nic, tak jak to bywało przez tyle czasu. Ja i moje robienie rzeczy. O, teraz to się przydało, okej. Jedna z naprawdę niewielu sytuacji, w których ta umiejętność się przyda, uwierzcie mi. Szybciej, Silver, szybciej, Boże! Jakie to jest słabe! Jego prędkość wyjściowa jest masakryczna.
Swoją drogą chyba w poprzednim odcinku, w poprzednich odcinkach myliłem się... W sensie myliłem w pewnym momencie Shadowa z Silverem. W sensie mówiłem, że etapy Shadowa są najdłuższe i tak dalej. To oczywiście pomyłka, etapy Silvera są chyba najdłuższe, zresztą sami widzicie po liczniku. Jedyny etap, w którym zeszliśmy poniżej dopuszczalnego limitu czasu, to chyba były 2,5 minuty na etap, to był Wave Ocean. To wcale nie jest fajne. Przejdę sobie koło nich. Zobaczymy. Niestety nie udało mi się z jakiegoś powodu zrobić tego, ale jesteśmy tu, nie ma sprawy, będzie powtórka podejścia do skoku. Kurczę, za mało moja postać ma w agility chyba. No i znowu bym zderpił. Dobra, Sewik. Okej, pierścienie, no, chciałbym móc o czymś mówić tutaj, taki produktywny, no mamy roboty, kurczę, nie chce mi się z nimi walczyć, idziemy dalej. <laughs> Silver porusza się strasznie wolno, ale to już wiemy. White Acropolis tę część etapu już przechodziliśmy, więc no... Przepraszam, ale o czym mam tu mówić, naprawdę? Tego tym nie zniszczę. Naprawdę chciałbym wiedzieć, gdzie mam iść. Ale nie mam bladego pojęcia. Może tu jest jakiś guzik, psztyczek. Powinienem ich sprowokować, żeby zrzucili rakiety na ten... Na tutaj. Nie, to był tylko one-up. Super. Bo generalnie tam jest droga, więc kto wie, czy tam nie powinien się udać? Uda mi się? Tak? Nie! Tak? Nie! Aha, mogłem pomyśleć wcześniej o tym. Tu już się dostanę. Nie dostanę się, dostanę się. Zapomniałem o tej energii zupełnie. Jej! Goal ring! 7 minut. Gdyby Silver mógł tylko chodzić szybciej. Biegać w sumie, bo on chodzi. Chodzić to może i chodzi szybko, ale biegać za cholerę nie potrafi.
That was easy!
Co, w przyszłości, kurczę, nie ma już tego gatunku jeży, który by biegał szybko? Niedorzeczne. O matko. Jak zwykle ta gra mnie strasznie usypia. Teraz powinna być walka z bossem. O ile dobrze pamiętam. Ale zobaczymy najpierw loading screeny! I cutscenki.
Looks like we've arrived a little too late.
Nie no, co ty.
Swoją drogą zastanawiam się, czy Eggman porobił po dwie kopie swoich jakby kreacji?
What? Oh no!
Bo zaraz będziemy mieli starcie z Egg Genesis. Tak? Z Egg Genesis chyba. Dokładnie. To jest wielkie bydle. Eggman ma jakby dwie sztuki? No nieźle. Jakby czemu? I mean, znowu wracam do Sonic Adventure,
Guard, huh? Just try and stop.
gdzie co prawda zdarzały się też sytuacje, w których, prawda, postaci walczyły naraz z jednym bossem, nie wiem, Chaos 4 chociażby, czy właśnie Egg Hornet. Ale no kurczę, nie zdarzyło się tak, żebyśmy mieli jednego bossa w dwóch różnych miejscach bez uzasadnienia, nie? Wszystko jakby było fabularnie, no może nie tip-top, ale przynajmniej znośnie całkiem. What? Co to było? Także nie wiem, tutaj po prostu jedyne moje wyjaśnienie na kwestię, kurczę, Egg Genesis to, że Egg Genesis, Egg Cerberusa to, że Eggman ma dwie kopie. Na wszelki wypadek. Muszę uderzać w ten rdzeń. Nie no, uderzam po prostu w to, co auto-aim uzna za stosowny cel, nie? Na przykład w to. Działa. Działa. Proszę złapać. Dziękuję. O, złapał. Okej. Czemu tylko jeden? Czemu nie może ich złapać kilkanaście? Tak mnie zastanawia to. Troszkę. O, latające pudełeczka. Please. Super. Naprawdę rzucamy w to, co trzeba. W ogóle może podejdę do tego rdzenia. I spróbuję go uderzyć. Ale nie udało się do końca. Kamera nie lubi Silvera. Bardzo lubi to Egg Genesis. Ale nie lubi Silvera i ja przez to jej też nie lubię. Powinienem widzieć, co robię. Swoją drogą, zauważcie, przytrzymuję troszeczkę kwadrat, zanim wyrzucę. Nie wiem, być może to pomaga w czymś, ale ja się nie znam. O, teraz kamera lubi Silvera, okej. Nie trafiłem? Nice. No ty gnoju, daj się sparaliżować. Ha. Super. Jak mówiłem, dobrze widzę, co robię. Muzyka z walki z bossami mi się strasznie nie podoba. Swoją drogą jest strasznie nijaka. Co się stało? No!
Let's finish this!
Ciach rdzeniu, nie uderzysz we mnie. Uderzyłeś we mnie, a ja zamierzam zniszczyć twój profil.
They're locked onto you.
Kurwy.
Shake 'em off!
Shake 'em off! Tylko jak ten pieprzony auto-aim nie działa tak jak trzeba, nie mam pierścieni. Kuźwa, nie mam pierścieni. Dobra, po prostu go obrzucam w takim razie, ale muszę koniecznie coś znaleźć, bo inaczej będzie bardzo Jest! Dobra. Przestraszyłem się, nie na żarty. Bo to by oznaczało, że musiałbym powtarzać całą tę walkę, a ona jest długa, bo w Sonic Teamie nie znają umiaru. I walki muszą być długie. Oh yeah! To jest, moi drodzy, taka trochę metafora kłótni i dram internetowych. Mianowicie jedna strona <laughs> obrzuca gównem drugą i ta druga odpowiada. To jest mniej więcej tak to... Co jest? Czemu nagle Silver wszedł w ten swój tryb, kurczę, skupienia? Dobra, aktywuję go naciskając dwa razy R1, tyle wiem. A do czego on by mi się miał przydać, to nie mam zielonego pojęcia. Nie wiem, mniejsza o to. Jakaś nieudana umiejętność pewnie. Nie mogę dalej złapać tych pocisków. Nie mogę uderzyć w to, co bym chciał, znowu. Au. Pierścienie. Nie widzę! Ja podejdę tak ostro blisko, zobaczymy, co auto-aim na to. O, dziękuję, łaskawe auto-aimie. Powinny być skrzyneczki. Są skrzyneczki. Podlecę bliżej znowu. O! I to się udało, wybitnie. O, ale lag, ale to była ścinka. A teraz powinien nam...
Silver, watch it! He's coming in!
Orzesz. Mordę. Dobra, to mi się uda. Ta. Nie wiem, jaki jest sens tworzenia tej sekwencji, bo nie mam zielonego pojęcia. Mniejsza o to. Walka strasznie długa, monotonna oczywiście, ale kolejny boss, kolejny etap za nami.
Long.
W dodatku bonus pierścieni też jakiś taki całkiem niezły. Już niedługo lets play z okami, Matko Boska. To jest jedyna rzecz, która motywuje mnie do dalszego robienia tej serii. No i fakt, że Sonic jest też, że ta seria na kanale jest całkiem popularna, to druga rzecz w sumie. Silver, dalsza fabuła. Szmaragd chaosu? Nie, nieźle.
That's a Chaos Emerald.
Bardzo ładnie. Co my z nim zrobimy teraz?
It's said this gem can transform your thoughts into power. Collect 7, and a miracle's supposed to happen.
Blaze? Nie wiadomo do końca, jak działają szmaragdy chaosu.
Maybe that's a lucky charm.
Mogą powodować kontrolę chaosu. Wzmacniają nieco Shadowa, który może kontrolować moce chaosu.
It transforms your thoughts into power.
Potrafią zmienić twojego jeża w Super Saiyanina. Amy.
I've been trying to find Sonic, but now I think I'm in trouble.
No co ty? Zawsze pakujesz się w kłopoty, próbując znaleźć Sonika. Przypominasz sobie może Sonic CD? O, Metal Gear Solid po prostu, kurczę.
Maybe I should just walk away real quietly before they spot me.
Czyżbyś w końcu wykazywała się jakąś tam odrobiną mózgu?
Oh.
Cześć, Elis.
Prisoner has escaped from cell block C-17.
Podobno jesteś więźniem. Jakim cudem uciekasz tak łatwo z celi?
All patrolling guards, begin searching immediately.
Nieważne.
I repeat, prisoner has
This way.
Oh, okay.
escaped from cell block C-17.
<laughs> No tak sobie po prostu. O, no, pójdziemy. O, tempo ucieczki naprawdę. Kurczę. Wszystko w tej kampanii Silvera jest tak strasznie spowolnione. O, masakra. Udało im się jakoś uciec. Nogi Elise znowu na widoku.
Thank you so much for rescuing me. I am so grateful.
I'm Amy. Amy Rose.
My name is Elise.
<laughs> Taki szok. O, ble, te nogi.
Elise? Wait, you're not Elise, the Princess of Soleanna, are you?
<laughs> Oczywiście, że tak.
I'll bet someone's already on their way to rescue you.
Yes. But someone I know said to me, nothing starts until you take action.
Jakbym już to słyszał w jakiejś kurczę innej ścieżce fabularnej.
So I decided to heed his advice.
You wouldn't happen to have some feelings for this person, would you?
No. I teraz uwaga.
No, of course not.
It's okay. Love changes everything.
Wątek miłosny wkracza.
It feels like every little moment in your life is huge, doesn't it?
Amy taka doświadczona, prawda, w byciu olewaną i tak dalej.
So what does this guy look like? Have you already been on a date with him?
Well, no, I really haven't.
A one-way love? That's so cute. Come on, there's no need to be shy.
W ogóle nie ma co.
Look, you're a princess and you're super cute. That guy's lucky.
Amy ma na myśli faceta, nie jeża.
I also have someone that I'm pursuing too. I wish we both.
W ogóle czemu Amy zawsze trafia na osoby, które kurczę szukają Sonika? Ona myśli, że to jest inna osoba zupełnie, tak? Której szukają, więc...
Dobrze. Amy ma piękne szczęście, naprawdę. Najpierw Silver, później Elise i od wszystkich dostaje jakby wielkiego Wacława w odbyt. Dlatego, że no, Silver próbuje zabić Sonika, a Elise chce jej odbić Sonika. Tak. Swoją drogą najpiękniejsza misja świata. Amy z najkrótszym zasięgiem w Soul Lianie chce zabić, kurczę, zniszczyć roboty. To już wiecie co, to już Elise pod tym względem jest lepsza, bo ona ma tę swoją magiczną tarczę, która zabija też, no też jej zasięg jest taki bardzo wonky, ale przynajmniej jest jakiś zasięg. Tu by się kurczę przydał Silver, nie Amy. Nie wiem, cokolwiek. Pierścienie dajcie mi. Cię muszę zniszczyć, bo ty jesteś szefem bandy. Więc reszta padnie. No i jeszcze pamiętam tam, co te tutoriale do mnie mówiły, że jak zniszczysz szefa, to reszta padnie.
Are you kidding me?
Boom! A teraz ty, ziomku. No najpierw trzeba do niego podejść. Wymierzyć odległość. Przynajmniej on jest na tyle miły, że daje nam trochę czasu na reakcję. Że daje nam najpierw, prawda, przymierzyć wszystko się do ciosu i tak dalej. No i co? Dostajemy... Ja bym chciał S za to, bo chyba zasługuję. Dziękuję bardzo. A, pokaż bicki Amy. To jeszcze nie jest Sonic Boom, gdzie wszystkie te postaci są przerośnięte i Knuckles zapomniał o robić nogi po prostu. Tak, on ma nogi jak patyki, a na górze jest muskularnym jeżem. Kolczatką. Knykieć kolczatka. Zamek. Swoją drogą, nawet miejsce. Nie jest złe, to na pewno. Nie wygląda przynajmniej. Cześć! Cześć! Cześć, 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 cześć. Pięknie. Piękny gangbang po prostu się zapowiada. O matko, czemu ja to powiedziałem?
Finally.
Eggman!
I've been waiting so patiently for you to return, Princess.
Grubasie! No kurde, już zdążyłam uciec po raz 52. Teraz mnie porwie po raz 53. To wcale nie tak, że można było się tego spodziewać po przebiegu fabuły. Cześć Silver, cześć Blaze, cześć Mephiles.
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 Tell me, who is the Iblis Trigger?
O, wątpliwości, wątpliwości, ale zaraz Mephiles mocą manipulacji, kurczę, wszystko.
Why does he want to destroy the world?
Why does that matter to you?
Unless you complete your task, your future will remain the same.
To jest takie, prawda, nawracanie.
Forever.
Blaze, no... Ja myślę, że Blaze jest mądrą, inteligentną postacią, która po prostu
He's currently at the terminal station. It's now or never if you want this.
twierdzi, że Silver, ty jesteś takim idiotą, że ja nawet nie mam ochoty cię nawracać. Ale twoje akcje jakby, no, same zaraz wskażą, że no, jesteś w